Tutaj stanie brama Jerozolimy, przez którą wejdzie Chrystus i po prawej będą mury Jerozolimy. Zapraszam dalej. Tutaj stanie świątynia Jerozolimy, w tym miejscu. Tam między tujami stanie pałac Kajfasza. Tam, gdzie jest ten asfalt okrągły, tam będzie znajdowała się Golgota. Tutaj będzie znajdował się pałac Piłata, a dalej pałac Heroda i pałac arcykapłana Annasza. Tak widzicie, nie ma dzisiaj scenografii. Scenografii nie będzie też jutro. A na razie jeszcze proszę o cierpliwość i oczekiwanie. Wszystkie osoby, które grają tłum, mogą podejść tam. Tam, dobrze? I tam się wpiszcie na listę, dobra? I jeszcze jak was nie było, dobra? Dziewczyny, tak?
Koleżanka chyba jest zapisana, tak?
Tak, koleżanka jest zapisana.
Dobrze, to nie, ja nie jestem zapisany.
Jesteś, jesteś na pewno, Aldonka.
Chrystus wjeżdża do Jerozolimy, prawda? Wy idziecie za nim i on przychodzi do świątyni jerozolimskiej. Wielkość piętnaście na jedenaście metrów.
piętnaście na jedenaście.
piętnaście na jedenaście jest mało, tam wiesz, na przykład dwa metry jeszcze
Wiesz co?
piętnaście na jedenaście to musi być, to wiesz, to jest rzut slajdu z góry, to musi mieć ostateczną wersję, natomiast jakieś, wiesz, metry jeszcze zakładki z jednej, nie? I z drugiej strony.
Czyli nie ma być piętnaście na jedenaście, tylko tak.
Tylko metr więcej, tylko szesnaście na dwanaście, nie?
Słuchaj, a gdzie będziesz to szyła?
W tym małym pomieszczeniu.
Ja akurat szyłam to narzutki na głowę. No babcia mogła przed południem, mama pracuje, więc po południu. Sąsiadka też tak po nocach troszeczkę. No a ja to tak różnie. I też szyłam no, tuniki dla strażników Heroda.
Ja gram rolę Heroda. Misterium dwa tysiące, Misterium Męki Pańskiej poświęcone jest w tym roku narodowi polskiemu, bo to taki szczególny rok, rok łaski, rok jubileuszu, tysiąclecie zjazdu gnieźnieńskiego i z tym związane tysiąclecie państwa polskiego. Dla mnie naród polski to nie jest abstrakcja. Chcę, żeby moja ojczyzna była coraz piękniejsza i staram się jak najlepiej wykonywać to, co do mnie należy na co dzień. A jednocześnie, żeby była piękniejsza duchem, żeby była taka, jak chce Ojciec Święty.
To jest przede wszystkim wyzwanie artystyczne. Chociaż y, w poniedziałek mieliśmy godzinkę z księdzem i on nas tak jakoś umotywował, jeszcze pod innym względem. No tak. Modliliśmy się przed tą pracą. Byliśmy w całkiem ciemnej arenie i był puszczony tylko slajd z góry. Ogromna cisza, bo to był środek nocy. I taka wielka twarz Jezusa. <laughs> I to było wrażenie było niesamowite, po prostu robiło się miło.
Wzmocnić, ciemniejsze zrobić. Ale nie to!
Nie tylko, nie tylko maluję dlatego, żeby malować, że, że to jest wielkie i więcej nie będę miał szans, tylko po prostu jest, jest to też dla mnie, dla mnie sprawa ideologiczna trochę, trochę mojej wiary.
Czy to może ja, mistrzu? Tak. Co chcesz czynić? Czyń prędzej.
W Misterium jestem Piłatem.
Gram e, rolę Maryi.
Jestem lekarzem.
Pacjent, miejsce dla lekarza, miejsce dla personelu, personelu pomocniczego, tlen.
Można się przyzwyczaić do wszystkiego i, i nie zauważać po jakimś czasie tego, że człowiek potrafi być brzydki. To, że mu tam coś cieknie, jakaś krew, że on zwymiotował, że jest nieprzytomny, jest piękno jakieś w człowieku. Nawet w takim jakimś tam oplutym czy pobrudzonym, taki czy inny sposób.
Dochodzimy do następnej stacji. Było to spotkanie z matką. To moment jakiegoś odpoczynku. Mógł spojrzeć w oblicze swojej matki i jak gdyby od niej zaczerpnąć trochę sił. Spotykam Szymona Cyrenejczyka. Chociaż początkowo nie za bardzo mu się to chce, ale pomaga. Weronika, no, następna dobra osoba, ociera y, swoją chustą twarz Chrystusowi.
Moment, moment, moment.
Następnie dochodzimy do drugiego już upadku Chrystusa. Szymon z Cyreny też się już bardzo zmęczył tą belką krzyża. Cały czas mu pomagał, a Jezus upadł.
Hej, gotowi? Hej. Trzy, dwa, już.
No.
Studenci raz mają więcej czasu, raz mają mniej czasu. Raz mają egzaminy, raz ich nie mają. Kiedy nie mają egzaminów, są tutaj częściej. Kiedy mają, są rzadziej.
Duszpasterstwo akademickie to jest całkowita mieszanka ludzi z różnych kierunków.
Nie ma legitymacji członkowskich.
Prośmy, żebyśmy przeżyli to tak, jak ci dwa tysiące lat temu.
Ludzie! Jezus żyje! On naprawdę zmartwychwstał! Ludzie! On żyje! On naprawdę żyje! Zmartwychwstał, jak powiedział!